Uda nam się zrealizować wejście numer czternaście zlokalizowane w, przy ulicy Zielonej na przedłużeniu w Chłapowie. Chcemy, żeby to zadanie było zrealizowane w, do wakacji, w, tak żeby turyści już w okresie wakacyjnym mieli sposób cywilizowany dostęp do, do plaż i do Bałtyku. Bardzo nas cieszy przede wszystkim kwota dofinansowania, które uzyskaliśmy na to zadanie. Wartość całego projektu szacowana jest na ponad dziewięćset tysięcy złotych, z tego czterysta tysięcy dostaliśmy bezzwrotnej pożyczki, czyli dofinansowanie bezzwrotne. trzysta tysięcy dostaliśmy pożyczkę, którą rozłożymy na kilka lat, a dwieście tysięcy złotych będziemy zabezpieczać środków własnych. Będzie to całkowity remont, a można powiedzieć budowa nowych schodów w Chłapowie przy tym wejściu numer czternaście. To, które dzisiaj jest w stanie bardzo niezanelewającym i w, no, inwestujemy w to przejście kilkadziesiąt tysięcy w skali roku. Także zaplanowaliśmy nowe i mam nadzieję, że w tym roku będziemy realizować do wakacji.